Cześć, to jest pierwszy odcinek serii Męskość. Chciałbym Cię prosić, żebyś wyobraził sobie taką scenę. Jeżeli jesteś mężczyzną, w pierwszej osobie, jeżeli jesteś kobietą i masz ochotę, to w trzeciej osobie. Jesteś w dżungli. Idziesz przez dżunglę, jesteś częścią patrolu. Dookoła ciebie jest kilku żołnierzy, jest was powiedzmy dziesięciu. Nagle zaczynają padać strzały. Kule lecą nie wiadomo skąd, świszczą, dostajesz w ramię. Przeszywa cię paraliżujący niemalże ból i niestety patrzysz, dowódca twojego patrolu dostaje kulę, nie żyje. I zastępca jego również dostaje kulę i nie żyje. Nie wiesz czemu, wszystkie oczy zwracają się na ciebie. Pytasz, o co chodzi, masz ranne ramię, boisz się, a oni mówią, jesteś najstarszy rangą, teraz prosimy cię, abyś przewodził, bo siłą rzeczy teraz ty przewodzisz naszym patrolem. Niestety nie ukończyłeś całego szkolenia wojskowego, ukończyłeś je tylko w pewnym stopniu, nigdy też nie dowodziłeś żadną grupą. Kule świszczą zewsząd, jeden, drugi padnie, oni patrzą na ciebie, patrzysz, to są młode chłopaki, oni chcą przeżyć. Sytuacja jest raczej niewesoła, w powietrzu jest ogromna wilgoć, oblepia ciebie pot, yy, krople potu kapią ci yy, z hełmu i czujesz też tą swoją ranę, wszystko już zalane jest, cała twoja ręka zalana jest krwią. Oni patrzą na ciebie i mówią, co robimy. Macie trochę amunicji, próbujecie strzelać w tym kierunku, skąd chyba lecą te kule, ale czujecie, że raczej nie trafiacie we wroga. Sytuacja jest naprawdę ciężka. Jak się czujesz w tej sytuacji? Teraz wprowadźmy małą modyfikację do tej całej sceny. Sceneria jest ta sama. Jesteś w dżungli, świszczą kule, masz ranne ramię, jesteś cały zlany potem, jest wilgoć w powietrzu, strach cię otacza. Jednak patrzysz, że te postaci, które są wokół ciebie, to nie są już ci młodzi chłopcy z tego twojego patrolu. To jest twoja żona i twoje dzieci. Patrzysz na swoją córeczkę, ona powiedzmy płacze, jest cała zasmarkana, ale patrzy na tatę i ma nadzieję, że tata jakoś ich z tego wyciągnie. Patrzysz na swoich powiedzmy dwóch synów, jeden ma jedenaście lat, jeden trzynaście, próbują być małymi mężczyznami, ale patrzą na tatę i mają nadzieję, że tata ich przeprowadzi przez tą całą sytuację. Nigdy wcześniej nie dowodziłeś takim patrolem. Może miałeś szczęście i dosyć długo obserwowałeś tego dowódcę, zanim zginął i możesz go trochę naśladować. Może miałeś pecha i tak naprawdę ani przez chwilę nie miałeś okazji, żeby obserwować tego dowódcę, zanim zginął. Patrzysz na swoją żonę, ona jest też w mundurze, ma hełm, jest dzielna, jednak patrzy na ciebie z nadzieją, że ty ich z tego wyprowadzisz. Co ma zobrazować ta scena? Według mnie opisałem dosyć precyzyjnie sytuację każdego mężczyzny na świecie, ale mówmy o Polsce, który ma żonę i dzieci. Jeżeli jesteś osobą wierzącą, albo przynajmniej osobą, dla której rodzina, jednostka, jaką jest rodzina, jest bardzo ważną wartością, to myślę, że zgodzisz się, że w obecnych czasach rodzinie została wypowiedziana wojna. Nie będę w tym odcinku na pewno skupiał się na tym, kim dokładnie jest wróg i z jakiego powodu on stwierdził, że akurat rodzinie warto dla jego interesów, aby wypowiedział wojnę. Na potrzeby tego obrazu przyjmujemy, że jest wojna wypowiedziana rodzinie. Oczywiście, jeżeli ta rodzina idzie przez tą dżunglę i te kule świszczą, są różne etapy, powiedzmy, tej próby wydobycia się z tej trudnej sytuacji. Są momenty, w których strzały ustają, można na chwilę odpocząć gdzieś na jakiejś polanie, rozbić może obóz, rozpalić ognisko, jeżeli akurat ktoś umie.
W tej rodzinie. Jednak za chwilę, w każdej chwili w zasadzie mogą znowu zacząć padać strzały. Taki obraz. Jestem ciekaw, jak on Wam się podoba. I teraz, tak jak mówiłem, ten mężczyzna może mieć różne uwarunkowania. On może pochodzić z różnego środowiska. Może ma szczęście, potocznie mówiąc fuksa, i przez wiele lat obcował z dobrym dowódcą, którego jest w stanie naśladować. Może ma w plecaku mapę, którą dał mu ten dobry dowódca. Może ma pecha i albo bardzo krótko obcował z tym dowódcą, albo to był dowódca, który nie do końca podjął się zadania, żeby w ogóle ratować całą tą ekipę, albo nigdy w ogóle ani przez chwilę nie miał okazji, żeby takiego dowódcę obserwować. Jakie postawy może przyjąć dowódca tego patrolu w tej określonej sytuacji? Jeden na przykład może powiedzieć: słuchajcie, sytuacja jest bardzo niebezpieczna, myślę, że lepiej będzie, będziemy mieć większe szanse, żeby przeżyć, jeżeli się rozdzielimy. To jest jedna z opcji. Inny w takiej sytuacji może na przykład usiąść i się rozpłakać, powiedzieć do swojej żony: jest ciężko, prawda? To jest również jakaś z opcji. Inny na przykład może powiedzieć: słuchajcie, rodzino, sytuacja jest niełatwa, na trzeźwo się tego nie zdzierży. Wyciąga piersiówkę, wali sobie porządne kilka łyków alkoholu i potem po tym alkoholu próbuje jakoś tym patrolem zarządzać. Jeszcze inny może w tej sytuacji, patrząc na swoją żonę, na swoje dzieci, wpatrzonych w niego, mówić, o co wam chodzi. Oni powiedzą, no co robimy? Kule świszczą, jest niebezpiecznie. Jakie kule? Luz! Nie ma żadnych kul. Usiądźmy tu sobie, słuchajcie, w ogóle w plecaku mam taki mały jakby agregat prądu, naładujemy sobie komputery, jakieś tam iPady, czy powiedzmy telefony, pograjmy w coś. Tutaj jest ta moja piersiówka, żoneczko też się trochę napij. Generalnie zalecam odrobinę uśmiechu. Uśmiech przede wszystkim jest w stanie przeprowadzić nas przez tą trudną sytuację. Wreszcie jeszcze inny może stwierdzić: okej, biorę to na siebie. Zostałem postawiony w takiej sytuacji, to jest moja misja, niezależnie od tego, jak, czy miałem tego fuksa, o którym mówiliśmy wcześniej, czuję się dobrze przygotowany, czy kompletnie czuję się zielony, biorę to na siebie. To jest moja odpowiedzialność i przeprowadzę tą swoją małą ekipę, ten patrol, przez tą dżunglę i spróbuję wszystkich ich uratować. Co jest jeszcze dla mnie ważne w całej tej scenerii? Zauważcie, że przytaczając różne postawy, które taki dowódca patrolu może przyjąć w tej określonej sytuacji, jakby nie oceniam, dlaczego on tak zrobił. Bardzo możliwe, że są jakieś uwarunkowania, które w jakimś stopniu, no może nie usprawiedliwiają w pełni, ale dają zrozumieć, dlaczego on właśnie w ten sposób postąpił. To w ogóle nie jest odcinek o tym, żeby oceniać danego człowieka, to jest odcinek o tym, żeby pokazać różne postawy, jakie dowódca takiego patrolu może przyjąć w tej właśnie trudnej sytuacji. Druga ważna sprawa, oczywiście dynamizm całej tej sytuacji może się bardzo różnić w zależności od danego patrolu. Jedni mogą akurat w tym momencie być w sytuacji, że naprawdę bardzo dużo tych kul świszczy zewsząd, ta rana, powiedzmy, na tym ramieniu jest już naprawdę bardzo, bardzo dojmująca, a na przykład żona w ogóle została ranna i trzeba ją nieść na plecach. W innej scenerii ktoś może zupełnie być w innym momencie tej całej przygody i strzały ucichły, oni siedzą na polanie i są w stanie nawet przez moment w coś sobie pograć, Nacieszyć się słońcem. Więc tak naprawdę nie chodzi mi o to, że każda taka jednostka jest przez cały czas jakby w centrum wydarzeń, w samym środku pola bitwy. To jest wojna. Wojna składa się z tego, że jest moment bitwy i jest moment między bitwami. Bitwy mogą być krótkie, intensywne, mogą być trochę spokojniejsze, odstępy między bitwami mogą być dłuższe, krótsze. Natomiast stoję na stanowisku, że ta sceneria, jakby ta scena obrazuje sytuację każdego mężczyzny, który ma żonę i dzieci. Również mężczyzny, który ma tylko żonę, również mężczyzny, który ma tylko dzieci. Również mężczyzny, który na przykład jest kapłanem, nie ma żony ani dzieci, a tym jego patrolem są jego, potocznie mówiąc, owce. Jestem bardzo ciekaw, jakie odczucia wywołuje w Was ta scena, czy się z nią zgadzacie w jakimś stopniu, czy się nie zgadzacie, czy ona Was przekonuje, jakie uczucia w Was porusza. Jeżeli macie ochotę, napiszcie o tym w komentarzu pod filmem. To był pierwszy odcinek serii Męskość. Jeżeli Wam się podobał, dajcie proszę łapkę w górę pod tym filmem. Jeżeli takie treści według Was są wartościowe i Was interesują, zasubskrybujcie proszę mój kanał, jeżeli jeszcze wcześniej tego nie zrobiliście. Jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój mojego kanału, może to zrobić na kilka sposobów, o których napisałem pod filmem. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mężczyzno dwudziestego pierwszego wieku, jak również kobieto, trzymaj się, nie łam się i bardzo, bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Na razie.